To do ciebie. Tak, do ciebie. Może się znamy, może obserwujesz ten profil, może jesteś znaną, rozpoznawalną osobą, a może zupełnie nieznaną, nierozpoznawalną, ale ważną osobą. Od wielu dni proszę was o wsparcie. Odzywam się do sojuszniczek, sojuszników rzeki. Proszę o wsparcie, o napisanie postu, o zabranie głosu, bo zegar tyka, zostało mniej niż 80 dni, by zebrać 100 tysięcy podpisów. Jestem wolontariuszem. Od prawie 3 lat pracuję bezpłatnie nad tym projektem, tak jak i grupa wielu z nas. Wydaje mi się, że to nie jest dużo. Napisać o tym, że trwa pierwsza w Polsce rewolucyjna inicjatywa, że ustawa jest w Sejmie, że aby Sejm się nią zajął, potrzeba zebrać tych podpisów, potrzeba twojego głosu. Proszę o coś więcej, o to, żeby wejść na stronę i zostać wolontariuszką, wolontariuszem, tak jak ja. To zajmuje 2 minuty. Wydrukować dla siebie kartkę i zebrać podpisy wśród swoich znajomych. Wciąż wydaje mi się, że to nie jest dużo. Zabranie głosu w intencji życia, skorzystanie ze swojej platformy. To pierwsza taka inicjatywa, która nie jest walką, która nie stoi z partią polityczną, która nie jest przeciwko czemuś, ale która jest bardzo mocno za czystą, zdrową Polską, za rzeką. Bo ja osobiście mam dosyć tych inicjatyw upapranych we władzę. Chcemy pokazać, tak jak w Hiszpanii, że my ludzie mamy znaczenie, że rzeka ma znaczenie, że woda ma znaczenie. I tak to jest. Pijesz wodę, to chroń rzekę. To ten czas. Bardzo proszę, sojuszniczki, sojusznicy, zabierzcie głos teraz, powiedzcie o tej inicjatywie i zostańcie wolontariuszem, wolontariuszką. To proste. Dziękuję.